Nagranie jak dla obcego, ale to nieważne. Odebrałem Saaba, super, jedzie, pełno mocy. I z okazji tego, że odebrałem Saaba po prawie że dziewięciu miesiącach naprawy, pierwsza jazda, mamy oberwanie chmury i opady śniegu na autostradzie, gdzie jedziemy osiemdziesiąt i się lękam jechać odrobinę szybciej. Także ten. Zdrowia życzę. I wycieraczkiem tak zwane żałosne. Tak żałośnie piszczą. Bieg numer trzy. I uwaga. Także ten. Miłej zabawy.